Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam na kolejnej aurze dnia. Dzisiaj mamy wtorek, dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Moi kochani, dzisiejszą aurę będziecie mieli troszeczkę później wgraną. No, <laughs> bardzo dużo pracowałam. Położyłam się chyba, nie wiem, gdzieś może o trzeciej czy czwartej nad ranem, więc no, nie zdążyłam, nie zdążyłam wcześniej Wam tutaj przygotować tej aury. Moi drodzy, no szybciutko, szybciutko biegniemy tutaj do um, astrowstępu i zaraz zobaczymy, jakie energie będzie miał tutaj dla Was tarot. E, Moi drodzy, więc pierwsza rzecz to numerologia, jak zwykle tutaj na moich astrowstępach. E, Dzisiejszy dzień jest pod władaniem wibracji liczby dwa, więc wszystko toczy się we właściwym rytmie, we właściwym tempie, swoim tempem, swoim rytmem. Unikajcie pośpiechu, nie pozwólcie, żeby ktokolwiek lub cokolwiek lub jakiekolwiek sytuacje osoby wywierało na Was presję. W dniu o wibracji liczby dwa pośpiech właśnie jest złym doradcą, <laughs> nie jest wskazany. Jeżeli się spieszymy w dniu o wibracji liczby dwa, bardzo często podejmujemy niewłaściwe decyzje lub niewłaściwe działania, łatwo też o jakieś pomyłki. Dwójka to jest taka liczba właśnie spokoju, to jest liczba owocnej współpracy, szczególnie z kobietami, więc jeżeli będziecie otwarci na współdziałanie, które jest <clears throat> dla Was tego dnia najważniejsze, zauważycie, że wszystkie sprawy, w które są zaangażowane kobiety, będą przebiegały gładko, spokojnie, zarówno w miejscu pracy, jak i w rodzinie. Jest to też dobry moment na to, żeby poprosić kogoś o przysługę, o to, żeby zrobił dla nas coś, na czym nam zależy. I to nie jest, słuchajcie, dobry dzień na zaczynanie czegokolwiek, to jest dobry dzień na kontynuowanie, więc lepiej dzisiaj po prostu kontynuować to, czym zajmowaliście się w dniu o wibracji liczby jeden, co żeście tam gdzieś wcześniej zaczęli. Dzisiaj niczego nie zaczynamy, po prostu kontynuujemy. To jest taki, taki słuchajcie, dość spokojny, spokojny dzień. Bądźcie czarujący, bądźcie taktowni, pomocni. Jeśli spodziewacie się tutaj jakiejś na przykład propozycji współpracy, sympatii, być może nawet jakichś zaręczyn, słuchajcie, więc jest to taki dzień, w którym można się tego spodziewać i można te zaręczyny przyjmować, tak? Czy jakieś takie, a choć zamieszkajmy wspólnie razem, tak? A może coś tam razem zrobimy. To jest właśnie dobry dzień taki na zastanawianie się na temat związków, na relacje, w jakich jestem, tak? No i jedni mogą coś przyjmować, inni mogą coś odrzucać, także wa- warto właśnie tutaj w tym dniu też pomyśleć na temat tego, jak wyglądają moje układy partnerskie. Drodzy moi, co się dzieje na nieboskłonie? No już od wczoraj przed północą mamy księżyc w znaku barana, no i w dniu dzisiejszym już od samiuteńkiego rana baran nas tutaj okrasza swoją energią.
Moi drodzy, księżyc nastraja optymistycznie oczywiście, entuzjastycznie, szczególnie do jakichś nowych, ryzykownych przedsięwzięć. No i tutaj to tak z tą dwójeczką, tak średnio się to czasami tutaj e, trzyma. Chcemy coś zrobić, a czasami się tutaj blokujemy. A tak, taka, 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 słuchajcie, e, taka nierównowaga tutaj jest raczej energetyczna. Osoby, które cenią rywalizację, mogą wykorzystać ten dzień właśnie do tego, żeby się e, czymś wykazać. No a z kolei dwójeczka mówi spokojnie, nie spiesz się z niczym, tak, bo możesz popełniać błędy. E, dyskusje mogą się toczyć bardzo wartko, niektórzy mogą być bardzo rozdrażnieni i właśnie uważajcie, dlatego że w dniu, e, kiedy baran, tak, czyli znak barana ma wpływ na nasze uczucia, na nasze emocje poprzez księżyc, jesteśmy troszeczkę bardziej wybuchowi, jesteśmy tutaj bardziej skłonni tacy mm, do jakiejś czasami pyskówki, tak, bardziej wyrywni. Jesteśmy też bardziej jacyś tacy aktywni w pewnych przedsięwzięciach. Duża odwaga, duża samodzielność nam tutaj towarzyszy, przedsiębiorczość, tak? No i trudno też to, słuchajcie, w tym dniu liczyć na jakąś ludzką wyrozumiałość i sentymenty. No a tutaj znowu dwójeczka mówi, no bądź czarujący, spokojnie, spokojnie, słodziutko ma być. Myślę, że tutaj właśnie dwójka będzie niektóre te sytuacje równoważyła, więc dzień powinien być w miarę gładki i spokojny. Moi drodzy, trzeba uważać, żeby wszelkiego rodzaju plany, które rozpoczynacie w dniu, kiedy baran nad nami króluje, żeby one miały jakiekolwiek podstawy, tak, żeby miały podstawy finansowe, żeby się nie okazały jakimiś szalonymi pomysłami. No i oczywiście dwójka nie jest dniem dobrym na zaczynanie czegokolwiek, a zatem słuchajcie, nie zaczynamy dziś nic, odkładamy to na bok. Jeśli chodzi o dietę, preferujemy dzisiaj potrawy ostre, gorące, o jakiejś takiej barwie czerwonej, dość intensywnie przyswa- takie przyprawione. Łatwo przyswajamy w tym dniu białko. No i moi drodzy, dzisiaj kuszą nas wszelkiego rodzaju pizze, fast foody, jedzenie na telefon i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chodzi o ubiór, no to przesadna elegancja, wymuskanie to w ogóle nie jest w cenie. Luz, prosta linia, sportowe stroje, wszystko ma być wygodne. Dzień jest też bardzo dobry na wizytę u fryzjera. Moi drodzy, jeśli chodzi o miłość, no to sprawy toczą się bardzo szybko. Jakieś flirty, romanse mogą być bardzo namiętne. Możliwe są zauroczenia, możliwe są nagłe romanse. Tutaj przy wibracji liczby dwa, no słuchajcie, to może być ciekawie, dlatego że tutaj akurat tak się może okazać, że jakiś nagły romans, nagłe zauroczenie może zaowocować bardzo trwałą, stałą jakąś relacją. Dobra, moi drodzy, co więcej na nieboskłonie. trzydzieści dwie minuty po północy, czyli ten księżyc, wiecie, zawitał do barana tam przed północą, prawda, dwadzieścia osiem minut przed północą, a już trzydzieści dwie minuty już się wziął za robotę. No, robotny chłopak. I co on zrobił? No, stworzył sekstyl z Saturnem. Saturna już mamy, słuchajcie, w Jowiszu. A i to powoduje, że tutaj czujemy, że jest jakieś ustabilizowanie sytuacji emocjonalnej. Mamy nawet chwilę odpoczynku od swoich problemów.
trzydzieści pięć minut po północy, co on zrobił? Zrobił następny sekstyl, ten nasz księżyc. Z kim? Z Jowiszem, czyli z tą planetą, która wczoraj, tak, Jowisz i Saturn miały w wodniku, słuchajcie, koniunkcję. No więc tutaj księżyc chce wykorzystać te dwie planety, tak, chce wykorzystać tą koniunkcję. Biegiem, biegiem tak się spieszy po prostu, bo one miały po południu, prawda, tą koniunkcję, e, tak bliżej wieczorka przecież, a tutaj, tutaj on no, mówi, no, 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 no muszę, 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 muszę szybko wykorzystać ten czas, bo one są tutaj, te planety w zerowym stopniu, dopiero była koniunkcja, dopiero było fajnie, muszę tutaj zrobić bardzo szybko jakąś robotę dla ludzi. No i cóż, słuchajcie, sekstyl yy, Księżyca z Jowiszem, akurat w znaku wodnika, daje nam tutaj kierowanie się jakimiś właściwymi przesłankami i czujemy, że mamy jakieś korzyści z mądrego postępowania. To jest taka energia, która później, później jeszcze tam się będzie na nas rozpościerała. E, moi drodzy, czterdzieści jeden minut po północy Księżyc stworzy kwadraturę ze Słońcem. Taki jest po prostu robotny, a zazwyczaj po tych pustych kursach to jest bardzo leniwy, a tutaj po prostu stwierdził, że musi się napracować. No zresztą wkroczył do barana, a baran jest żywy, rzutki, tak? No więc wiadomo, no, u, udzieliło mu się, no udzieliło mu się. E, moi drodzy, no ale kwadratura e, Księżyca i Słońca przynosi czasami takie chwile zwątpienia. Może przynieść nam momentami przejściowe trudności i taki minorowy nastrój, czyli mogą tutaj nastroje e, po północy spaść, tak? Pewnie wielu Wam e, spadły. Trzecia zero cztery. Kwadratura Księżyca z Merkurym. To może przynieść jakieś nieprzemyślane kroki, drobne scysje i błędną logikę, więc jeżeli ktoś spędzał czas poza domem, ewentualnie nie spał w nocy, więc się mógł tutaj też, e, czy nad ranem, e, no mógł się tutaj z kimś troszeczkę pokłócić, jakieś nieprzemyślane kroki, jakieś e, scysje, jakaś błędna logika, mógł pokrzyczeć na partnera albo na członków rodziny, jeżeli też nie spali, no jakieś, jakieś dziwności, tak? No i słuchajcie, szesnasta pięćdziesiąt sześć, trygon Księżyca z Wenus. To spowoduje, że będziemy miło spędzali czas i możemy zawrzeć jakieś interesujące znajomości i da nam to chwilę relaksu i wytchnienia. A więc widzicie, tak, tak, ten księżyc, tak, nad ranem gdzieś taki robotny, różne, zmienia, zmienia energię, takie, takie, no po prostu taki jest, tak, tak sobie tutaj pracuje. No, no taki jest, czasami taki ten księżyc jest. Ale szesnasta pięćdziesiąt sześć daje nam bardzo fajny, przyjemny tranzyt i mam nadzieję, że wieczór upłynie właśnie w takiej typowej e, dla wibracji liczby dwa energii. To już wtedy właśnie ten, ten układ, który tworzy z Wenus, jest taki, wiecie, poddwójkowy, poddwójkowy. Dobra, moi drodzy, szybciutko do kart. E, dziękuję za wysłuchanie astrowstępu. Zapraszam na e, karty.
Moi drodzy, numerologia, astrologia już jest za nami, czas zatem zobaczyć, co tutaj się dzieje w kartach. Poprosimy teraz kartę dnia, aurę dnia dla rezonujących ze mną osób spod pierwszej szóstki znaku zodiaku, rezonujące ze mną osoby pierwsza szóstka. Moi drodzy, przypomnę, że dzisiejszy dzień jest pod władaniem wibracji liczby dwa. Księżyc mamy w znaku barana już od samiuteńkiego rana, on już przed północą wczoraj tam zawitał do znaku barana. No i w ogóle tak tradycyjnie, to słuchajcie, przecież wtorek jest pod władaniem Marsa, czyli, no, czyli baranowa energia. No zobaczcie, takie działanie, no chęć działania i y, rozpoczynania wszystkiego. No zobaczymy, zobaczymy, jak to się tutaj ułoży w kartach. Zobaczymy. Moi drodzy, poprosimy aurę dnia, kartę dnia dla rezonujących ze mną osób spod pierwszej szóstki znaków zodiaku na wtorek, dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. <clears throat> Barany, byki, bliźnięta, raki, lwy i panny. No dobrze, moi drodzy. Tutaj troszkę muszę poprawić, no bo bym nie była sobą, gdybym nie poprawiła. Uuu. No dobra, panny to jakieś, uj, co, co tu się będzie działo? Co tu się u Was będzie działo? No. Dobrze. Moi drodzy, dla baranów wylosowałam kartę ósemki denarów. A więc barany oczywiście, no co, jesteście protegowane dzisiejszego dnia, macie siłę, macie werwę. E, widzę, że tutaj będziecie bardzo robotne, będziecie jak pszczółki tutaj e, uwijać się za jedną rzeczą, za drugą rzeczą, za jednymi sprawami, za drugimi sprawami, e, sprawunki, praca, różne, różne, różne tutaj rzeczy. Oczywiście też będziecie bardzo intensywnie się zastanawiać nad jakimiś źródłami dochodu, nad pieniążkami. No, pozwolicie sobie też dzisiaj tutaj odłożyć na dalszy plan pewne rzeczy, które za bardzo Was angażują, jeśli chodzi o jakieś takie emocje. Jeżeli czymś jesteście za bardzo zaangażowane, coś za bardzo tutaj Waszą energię um, o, angażuje, no to będziecie to odkładały, tak, jakieś sytuacje osobiste i tak dalej, to będziecie odkładały tutaj na bok. E, uwaga, bo właśnie możecie, um, mimo że chcieć to odłożyć na bok, co po niektóre stwierdzą, że może właśnie to jest dobry moment. Dzisiaj zająć się jakimiś tutaj sprawami, które za bardzo mnie osobiście obciążają, które wymagają ode mnie zbyt dużego wysiłku osobistego. No i tam możecie chcieć kogoś porozstawiać na przykład po kątach, tak? Więc to jest też taka tutaj u Was wibracyjka. Ósemka denarów bardzo fajna.
Słuchajcie, sprawa. To jest takie, że człowiek pracuje, pracuje, robi różne rzeczy w pocie czoła i w ogóle jest zajęty sobą i różnymi sprawami, nawet nie widzi, która jest godzina na zegarze. E, dobrze, moi drodzy, dla byków wylosowałam kartę piątki mieczy. Słuchajcie, moje drogie byki, ja tutaj widzę u Was taką wibrację. Jedna rzecz mi się tu od razu taka nasunęła. Od razu, jak, jak wykładałam kartę, otwierałam je, to pierwsza rzecz, jaka właśnie mi się nasunęła dla byków, jakaś dziwna zazdrość. Zazdrość, podłość. Po prostu nawet możecie się tutaj dzisiaj zetknąć z jakąś patologiczną wręcz ludzką zazdrością. Więc tutaj na to uwaga. Tu ktoś może chcieć, nie wiem, bardzo um, zniszczyć jakieś dzieło waszego życia, coś takiego. Są też jakieś byki, które no, mają trochę może problem same w sobie i będą się tutaj właśnie z jakąś patologiczną zazdrością, z czymś takim, co jest po prostu naprawdę ciężkie, aż do udźwignięcia, e, zmagały, tak? Piątka mieczy, słuchajcie, no to jest taka naprawdę nieciekawa energia. E, piątka mieczy też mówi, jako radę tutaj Wam powiem, e, moje drogie byki, e, trzeba po prostu policzyć i pomierzyć siły na zamiary. E, trzeba po prostu zweryfikować też swoje uczucia, swoje emocje, co po niektórzy. E, trzeba się zastanowić, czy po prostu gra jest warta świeczki w niektórych sytuacjach. Może nie warto tutaj kruszyć kopii, może, może po prostu nie warto z czymś lub kimś walczyć, bo tak naprawdę może się okazać, że więcej poniosłyście tutaj wydatków i wysiłków, niż w ogóle jest to warte. No, wiecie co, czasami to się <laughs> pokazuje, jak na przykład stawiam karty i, i widzę, że ktoś się chce gdzieś na kimś zemścić. No, ktoś się chce gdzieś na kimś zemścić, tak? No i jakoś nie za wiele z tego wychodzi, nie może wskórać, nie może, nie może nic tutaj takiego zrobić i w końcu odchodzi w takiej energii piątki mieczy, że po prostu gra nie warta świeczki, nic nie zrobił, niczego nie wskórał. Więc tutaj też jest taka, słuchajcie, energetyka. No daj Boże, żeby to było tak, że tutaj ktoś do Was się gdzieś dobija, chce tutaj coś osiągnąć, zazdrości Wam, ale w końcu odpada, Wy macie na tyle mocny pancerz i <laughs> stwierdza, że no, gra nie warta świeczki, byka nie pokonam, tak? No, no, ciekawe. Dobrze, moi drodzy, dla bliźniąt wylosowałam kartę Rycerza Buław. No, przepiękna, słuchajcie, też karta, bardzo fajna energia, przepiękna. Ja lubię tę kartę, lubię Rycerza Buław też, słuchajcie, bo to jest, każda energia jest nam potrzebna. Eee, każda energia jest po coś, każda energia jest nam po coś dana, więc czy energia to będzie na przykład rycerza mieczowego, czy będzie to energia rycerza denarowego, czy buławowego, czy kielichowego, ona jest we wszechświecie potrzebna. I każdy z nas musi tej energii czasami doświadczyć, musi sam w tej energii być. No to jest, to jest po prostu normalne, jest to potrzebne. E, słuchajcie, rycerz buław mówi o tym, że no faktycznie coś tu może do Was przybyć, ktoś tu może przybyć, Wy możecie gdzieś przybyć. E, słuchajcie, jakiś taki ruch tutaj wskazany, dużo się możecie ruszać. Może ktoś faktycznie do Was przyjechać. Jacyś członkowie rodziny, albo Wy możecie gdzieś się udać w jakąś podróż i jechać. Powroty Powroty, przyjazdy, dojazdy, odjazdy, coś takiego tutaj widzę u wielu bliźniąt. Oczywiście to Wam przyniesie dużą radość, dużą radość, jakąś taką odmianę. Może na przykład dziecko z zagranicy do Was przyjechać, jakiś kuzyn, ktoś takiego, tak? Ktoś taki, przepraszam, jakieś takie odwiedziny, coś w tym stylu tutaj u Was, moje drogie bliźnięta, widzę. Bardzo ciekawa energia, bardzo fajna, dużo ruchu, dużo zamieszania, dużo, dużo załatwiania różnych spraw po mieście, sprawunki i tak dalej. Słuchajcie, także naprawdę, naprawdę będziecie tutaj też dzisiaj takie usatysfakcjonowane, tak? W miły sposób zmęczone. No, słuchajcie, też tutaj jakiś taki się może przyjaciel, co po niektórym bliźniętom trafić. Przyjaciel taki, bym powiedziała, taki mm, dochodzący kochanek, tak? Albo bliźnięta mogą być w takiej roli dochodzącego kochanka lub kochanki. Możecie chcieć tutaj dzisiaj odwiedzić kogoś takiego, albo ten was będzie, ten ktoś będzie odwiedzał was, no, taka energetyka. Dobrze, dla raków wylosowałam kartę Króla Kielichów. Raki troszeczkę takie rozemocjonowane, takie troszeczkę rozchwiane, tak? Słuchajcie, Król Kielichów mówi o pewnej takiej troszeczkę burzy emocjonalnej. Może być Wam po prostu trudno jakby się tutaj ogarnąć. Chciałybyście pewne rzeczy zrobić, to, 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 może tamto i tak emocjonalnie będziecie się zastanawiały, czy wpierw za to się może wziąć, a może za tamto. Dużo rzeczy jakichś takich do zrobienia. Chciałybyście coś poplanować, a tutaj troszeczkę takie, takie rozchwianie, troszeczkę emocjonalne. Może nie tyle, że takie rozchwianie, tylko takie... Mm, taka niemożność uspokojenia emocji, tak? Chcę zrobić to, chcę zrobić tamto, nie wiem, a może jednak zrobię, a może nie, a może zarzucę ten pomysł, a może pójdę tamtą drogą, a może ten pomysł, a może to, a może tutaj to będę załatwiać, a może tamto. Właśnie niektóre raki mogą tutaj mieć troszeczkę taką, takie, takie mogą być, słuchajcie, takie, takie, takie no troszeczkę poburzone emocjonalnie, tak? Przed tym, przed tym wszystkim. Możecie troszkę szukać takiego sensu, tak? Sensu, co wpierw robić, jak robić, trzeba troszeczkę tutaj uspokoić emocje. Są niektóre raki, które są po jakiejś burzy emocjonalnej albo mogą dzisiaj jakąś taką naprawdę burzę emocjonalną tutaj przechodzić, ale uspokoicie emocje i wszystko będzie dobrze. Ja widzę, że naprawdę tutaj będzie dobrze. Są raki, które może e, powinny skorzystać z pomocy terapeuty, bądź same też będą dzisiaj jak tacy terapeuci, tak? Będą tutaj tak komuś, komuś nieść taki kielich ukojenia. Ja tutaj widzę. Byleby to nie był taki kielich, wiecie, taki wypełniony pewnym płynem, <laughs> bo to ukojenie jest na chwilę. E, Okej. Król Mieczy to jest karta, którą wylosowałam dla lwów z kolei. No słuchajcie, moje drogie lwy, wy tutaj musicie się liczyć właśnie z jakąś taką dosyć srogą oceną. Wy możecie srogo oceniać, yy, wy będziecie srogo oceniani. Król Mieczy mówi o tym, że tutaj nie ma miejsca na sentymenty. Yy, no słuchajcie, właśnie energia, energia barana, yy, ognista, Nie ma miejsca na sentymenty. Możecie być oceniani, możecie być oglądani gdzieś w pracy, ktoś się Wam bardzo intensywnie przygląda, Wy komuś możecie załatwiać jakieś dosyć skomplikowane sprawy urzędowe. Uwaga dzisiaj też na jakieś takie rzeczy typu jakaś, nie wiem, kontrola drogowa, coś takiego, bo się to może skończyć, nie wiem, jakimś zabraniem prawa jazdy, jakimś mandatem. E, uważajcie, żebyście dzisiaj właśnie mieli gdzieś tam na zewnątrz jakieś maseczki i tak dalej, wszystko, wszystko tak jak się należy, bo możecie się tutaj właśnie zetknąć z czymś takim, tak? Właśnie z jakąś taką surową oceną, z jakimś takim wymiarem sprawiedliwości, który tutaj stwierdzi, że no cóż, no, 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 złamałyście jakieś tam zasady i tak dalej, tutaj możecie się liczyć z jakimiś właśnie, no nie wiem, mandatami, takimi rzeczami, tak? Także uważajcie po prostu na to. Jakieś też obostrzenia tutaj mogą Wam troszeczkę stać na przeszkodzie. No widzicie, król mieczy. No i bądź też obiektywny, obiektywnie patrz na swoje uczucia, na swoje emocje, bądź obiektywny. Choć trudno może Ci być tutaj, yy, znaczy obiektywny, ale może nie za surowy. O, trudno może Ci być niesurowym, możesz być za bardzo dzisiaj też surowy czasami tutaj w ocenie, ale w stosunku do Ciebie też mogą być za surowi. Także tu uważaj, drogi lwie. Panny, wieża Boga. Słuchajcie, moje drogie panny, no co to tutaj u Was runie? Co tu się tutaj stanie? Słuchajcie, przede wszystkim ja widzę jakieś wiadomości, jakieś informacje. Ktoś Wam coś powie, ktoś może coś potwierdzić, ktoś może coś przynieść, jakieś wieści. Spojrzyjcie sobie w ogóle wszystkie moje drogie znaki na odczyty tygodniowe, są dosyć ciekawe. Słuchajcie, no panny moje drogie, ja mam dla Was tutaj taką informację, mam dla Was taką propozycję i dobrą radę. Proszę nie powstrzymywać tej wieży, proszę nie powstrzymywać pewnego rozpadu. Tu się muszą jakieś sytuacje zmienić, muszą się rozpaść. Jeżeli macie tutaj, wieża Boga, ona też nie, nie zawsze, słuchajcie, pokazuje jakieś takie historie, że nie wiem, e, grom z jasnego nieba na coś tam spadł i tak dalej, i tak dalej, jak tutaj na tym obrazku. To może być tak, że mm, ktoś się do Was odezwie, tak? I runie jakaś niewygodna sytuacja. E, dwójka, tak? Dzisiaj wibracja taka. E, ktoś może coś też wypalić, ktoś może też coś powiedzieć. Dojdą do Was jakieś informacje, no i one zmienią dotychczasową sytuację. Czyli coś się rozsypie. Rozsypie się może mur milczenia, rozsypie się może um, czasami jakaś znajomość, kontakty, relacja, coś takiego, tak? Tu ktoś może coś powiedzieć za dużo, jeżeli chodzi o pracę czy, czy o takie rzeczy. E, informacje tutaj do Was mogą dzisiaj takie docierać, które po prostu spowodują, że jakaś zastała pewna sytuacja, mniej lub bardziej wygodna, ale taka, która już po prostu w Waszym życiu spełniła swoją rolę, mm, zacznie się kruszyć.
Rozpadać. I proszę nie powstrzymywać tego. Jeżeli chcecie komuś coś tam powiedzieć albo ktoś Wam coś powie, to proszę tego nie powstrzymywać. Tak ma być, po prostu. Wieży nie wolno powstrzymać, nie można jej powstrzymać. Jak ona się sypie, to jest, słuchajcie, to jest tak jak lawina. Lawiny nie powstrzymasz, tak? I tak ma być. Dobrze, dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejną aurę dnia i życzę Wam wszystkiego dobrego.